Siemanko, tutaj FRODOnap, dzisiaj jest ze mną.
Mars, cześć.
I jesteśmy na serwerze gamesboard kropka p l i właśnie dzisiaj z Marssem przedstawimy wam ten server. Yy, zaczniemy może od tego, ile mamy na nim slotów. Jest on dwudziestosześcioslotowy, plus mamy dwa sloty rezerwowe.
Y, Dwa sloty rezerwowe.
Tak. Yy, ogólnie my na tym serwerze bardzo często grywamy. Teraz jest cały serwer zapełniony. I co? Od czego możemy zacząć? O,
Może od y, V I P-ów i w ogóle jakie są ich przywileje i takie tam.
dobra, to co? Zaczynasz ty? Czy ja mam?
No dobra, no to e, V I P-y możecie z-, zapoznać się, jak kupić w ogóle na stronce, którą podamy w opisie. I co mogą V I P-y. Na pewno mają rezerwację slotów, dzięki której możemy, nawet jak jest full osób na serwie, możemy wbić do gry. E, mają efekt unusual, tylko nie wiem, czy na broń też, e, mają V I P-y.
Tak, tak, na broń też jest.
E, to macie tak, e, efekt unusual na czapkę i na broń. Tylko tam jest chyba po trzy efekty na, na każdy z nich.
Nie, nie, to jest tak, że na... <clears throat> Jeśli mamy V I P-a zwy... Aha, bo ty mówisz o V I P-ie zwykłym.
Tak, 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 tak.
A, to dobrze, dobrze, no to mów dalej.
E, I niestety nie ma w-, na razie rezerwacji klasy, ale może w przyszłości się coś zrobi. To teraz ty o Super V I P-ie może, albo o...
Tak, do Super V I P-a y, mamy wszystkie efekty na broń i wszystkie efekty na czapki. Y, jeśli chcemy wpisać efekt na broń, to wpisujemy wykrzyknik efekt i tam się wyświetla nam, żeby dodać różne efekty i tak dalej, i tak dalej. A jak chcemy efekt na czapkę, to wpisujemy sobie wykrzyknik efekty. Teraz nam się wyświetli zaraz efekt na czapkę. O, i tutaj widzicie, wyświetlają nam się wszystkie czapki, jakie są. Yy, malować chyba czapek jeszcze nie można na razie, nie?
Fajnie. Jeszcze nie.
No, nie można tutaj na razie malować czapek. Też się zastanawiamy z head adminem, czy by nie dodać fast respawnu dla y, ludzi, którzy mają właśnie super V I P a albo V I P a.
To by było właśnie fajne.
Tak, to by było spoko. Y, w ogóle na serwerze ogólnie jest fast respawn, ale kiedy jest mało ludzi, a jak teraz jest zapełniony, to już y, jest normalny, czyli tak około dziesięć sekund, y, żeby wiadomo, żeby nie było takiego...
Ej, to już na normalny włączamy. Żeby była gra normalna, że...
No właśnie, żeby była gra, a nie jakieś takie, że wychodzi się z respa i się ginie cały czas.
E, właśnie, jeżeli nie chcecie super V I P-ów kupować, albo w, na przykład, e, albo samych V I P-ów, to macie też do wyboru, e, same sloty, albo same te efekty unusual, e, co wo-, możecie zaoszczędzić sobie sporo, tylko że właśnie, e, m-, musicie wybrać albo to, albo to.
A, tak. Hm. Mhm.
E, jest fajny plugin wgrany na radio, dzięki, że jeżeli, że jeżeli wpiszemy wykrzyknik ra-, radio, to wybieramy sobie stację i zaczyna nam grać, załóżmy, puszczę sobie eskę.
Właśnie, bardzo fajna funkcja. Tak. Ja teraz nie będę puszczał, żeby nie zrobić takiego zamętu na nagraniu.
I No, puszcza się tutaj coś takiego.
No.
Klikamy kontynuuj, zamknij. No i znowu jesteśmy.
I tak w ogóle gdzieś w przeciągu tygodnia, może od czasu, y, od czasu, kiedy jest ten odcinek robiony, czyli jak dzisiaj załóżmy mamy trzeci, nie wiem, czy to będzie wrzucone trzeciego, to do załóżmy dziesiątego y, będzie najprawdopodobniej promocja związana właśnie z V I P-em, albo będzie y, minimalnie konkurs na y, do wygrania będą chyba różne V I P-y. Y, właśnie rozmawiałem z Logosem, czyli z administratorem serwera, że dla pierwszych chyba, nie wiem, tam sześciu czy dziesięciu osób, które będą na serwerze, y, to ta.
Właśnie, właśnie. Tak, tak. To jest co jakiś czas organizowane, więc nie martwcie się, jeżeli teraz się nie złapiecie.
Te osoby dostaną jakieś tam nagrody, co jest fajne takie, że za friko po prostu, jak, umie-, jak macie skilla, to nie musicie wpłacać nawet nic i tak dalej.
A. Są bardzo fajne admin soundsy, czyli piosenki, które możemy puszczać my jako admini. Na przykład e, Imagine Dragons, Radioactive, Skrillex, Bangarangs, e, Killing It i tak dalej, i tak dalej. I teraz sobie z Frodem myśleliśmy, żeby wgrać e, fajne teksty różnych znanych osób, załóżmy Kamila Steinbacha
No, no, <laughs> to by było właśnie spoko, spoko pomysł.
albo Magika, znaczy Magika tego małego.
<laughs> No. W ogóle jakbyście byli V I P-ami, bo wiadomo, każdy kto tam ma jakby jakieś wyróżnienie na czacie, tak jak ja na przykład yy, napiszę, załóżmy, patrzcie, jak mam admina, to każdy ma jakby wie-, większy głos, więc jakbyście kupili na przykład V I P-a, co moim zdaniem, ja wam to polecam, moim zdaniem się to opłaca, yy, to też będziecie mieli głos pod względem na przykład jakie piosenki byśmy mieli wgrać, grać, czy coś takiego.
O właśnie, i tak. Właśnie.
O kurczę.
A właśnie, jeszcze powrócę do tego radia. Jeżeli chcecie wyłączyć radio, bo jest bardzo dużo pytań właśnie dotyczących radia, to klikacie sobie radio, załóżmy S K znowu i tutaj jest taki znaczek stop, który wam pokazuje.
Mhm. Dobra, y, poza tym, no to oczywiście są takie jak na większości serwerach, teraz to jest dość popularne. Y, głosowania na mapy, na wyrzucanie graczy, jeśli wam przeszkadzają, y, na najlepszego gracza w przegranej drużynie i różne takie małe dodatki. Co jest też nawet spoko. Mm, Dobra, spróbujemy to sobie chwilę pograć.
Jeszcze tu się zareklamuję, sorki, że ten, ale jeżeli chcecie, macie ochotę wygrać sobie jakąś grę albo itemy do T F A, to zapraszam na mój konkurs, który dzisiaj zorgani-, ostatnio zorganizowałem.
Tak, żeby nie zużywać słowa dzisiaj.
Tak.
Dobra. A ogólnie też fajna jest tutaj atmosfera na tym serwie, bo nie ma czegoś takiego, że admini albo nie wiem, że przychodzą sobie jacyś gracze starzy tego serwera i się rządzą na nim.
O, chyba cie-, cięcie zrobimy.
Tak, zrobimy cięcie i widzimy się, jak się zmieni mapka.
No, na razie.
Dobra, już też jesteśmy po cięciu, właśnie się zmieniała mapa. To ja jeszcze powrócę do tematu, to co mówiłem właśnie o tych administratorach i starszych graczach. Że ogólnie jest fajna atmosfera pod tym względem, że y, ci właśnie gracze nie, mu-, y, nie ma czegoś takiego, że y, się rządzą na serwerze albo przezywają tych nowych graczy, ani coś takiego. Ogólnie fajna jest atmosfera. I tak samo w przeciwną stronę.
Tak samo w przeciwną stronę, że na przykład nie przychodzą jakieś dzieci i nie krzyczą nam na mikrofonie.
Oj.
Tylko się raz zdarzyła taka sytuacja, ale to wiadomo, za głosem większości wtedy albo kikujemy, albo mutujemy.
Wcale jest zmutowany. Kurde, nie chcę snajpera.
Ale ogólnie też y, nie ma ograniczeń na ten. Y, nie ma ograniczeń na mutację na mikrofonie. Czyli jak mm, na przykład macie głos jak ja, <laughs> to spokojnie możecie gadać. Znaczy wiadomo, żeby nie krzyczeć na serwerze, ani nic.
No właśnie, żeby nie spamić, załóżmy jak ostatnio było Frodo, Frodo, Frodo.
No, no.
Ale już ogarnęliście, właśnie to jest bardzo fajne, bo już yy, i o tej grupie powiedz, że już nie będzie ogłaszane.
A tak, bo właśnie ostatnio na grupie dość często było ogłaszane z tego serwera, ale teraz jak już robimy o tym odcinek, to już nie będzie tak, <laughs> więc nie musicie się martwić tym małym spamem. A z takich jeszcze mniejszych informacji o serwerze, y, to właśnie jest, y, jest tak, y, trade chat, to jest dość taka sp- już częsta rzecz na serwerach, czyli wpisujemy ukośnik T i na przykład y, sprzedam coś tam, coś tam i mamy trade chata, tak samo z kupowaniem. I chce, chcielibyśmy, żebyście używali tego trade chata.
A jeszcze, jeżeli nie pamiętacie, bo możecie też użyć takiej komendy, nie przepisywać jej całej, yy, ukośnik L T, to uży, piszecie tą ofertę, co ostatnio pisaliście, a jeżeli nie pamiętacie jaką...
Mhm. No, ale to mi się wydaje, że już wszyscy znają tą ofertę, bo to jest takie, wiesz, to już często jest na serwerach.
No tak, tak. Właśnie, o radiu mówiliśmy.
Mhm, tak, tak, mówiliśmy o radiu.
A tak, tak.
Jeszcze możemy pokazać draga i różne takie.
O właśnie, e, bo my mamy dostęp do takich komend, który, do których mają dostęp admini, czyli na przykład do draga. Ta, teraz sobie zdragujemy. Yy, czekaj, gdzie ty jesteś?
A ja sobie zdraguję Marsika. Mm.
Aj, FRODOnap.
O, mam. Ciebie też zdragowałem.
O, ja będę Pyre, haha.
Tylko nie, <laughs> no i takie robimy czasem różne graczom, którzy sobie nie zasłużyli na coś, to robimy im małe kary. <laughs> Albo po prostu trolujemy niektórych, ale tak, tak, właśnie, nie robimy na przykład, że jak teraz jest czterdzieści, jest dwadzieścia cztery osoby na serwie, to, to nie robimy czegoś takiego, że włączamy komuś, żeby po prostu słabiej grał czy coś, tak więc spokojnie.
Oczywiście jak jest mało osób na serwie. Właśnie, jeszcze jak są, jak było jeszcze mało osób na serwie, to wyłączaliśmy grawitację i wtedy wszyscy latali po trzydzieści metrów nad ziemią.
No tak, to też było dobre, no. W ogóle jeszcze można powiedzieć o tym pingu, co możesz powiedzieć?
Tak, tak, tak. Yy, bardzo jest ogarnięty ten ping, jak widzicie, ja i Frodo mamy po pięć. Yy, no, Frodo też tam ma. Generalnie yy, nikt, yy, nikt nie ma więcej niż sto. Nie no, ma akurat Slenderman, ale, ale to pewnie z jego winy, bo serwer jest bardzo fajnie postawiony, fajny host.
Tak, możecie zauważyć, że jest y, dwadzieścia sześć osób, dwadzieścia pięć i już ten. Y, I, I praktycznie każdy ma dość taki ogarnięty ping.
A i
Teraz właśnie head admin do mnie pisze o różnych, y, co moglibyśmy wprowadzić dla V I P-ów. Ja wam naprawdę polecam kupić V I P-a.
<clears throat> A jeszcze mamy dostęp do <clears throat> admin sounds.
Tak jak już mówiłem.
Załóżmy teraz sobie zagramy yy, logosowe. A nie, sorry, GamesBoard. Załóżmy sobie zagramy Skrillexa. I teraz słychać na całym serwerze Skrillex. Jeżeli nie chcecie tego słuchać, to możecie wpisać stop all albo stop przed, yy, po wykrzykniku.
Zatrzymam, żeby nie było praw. <laughs>
Aha, <laughs> no dobra, dobra. E, jeszcze co możemy dodać? A, myśleliśmy, żeby wprowadzić... O, fajny sobie koleś tańczy. E, myśleliśmy z Frodem, żeby wprowadzić takie fajne e, powiedzonka różnych sławnych osób. Załóżmy Kamil.
A to mówiliśmy chyba już w pierwszej części na tym, wiesz? Przed cięciem.
A może mówiliśmy.
Nie wiem, czy mówiliśmy, bo teraz była właśnie zmiana mapki.
Zmiana mapki i wszystko się zapomniało, bo sobie przypominaliśmy, co, co jeszcze musimy powiedzieć.
Nie, mi się wydawało, że mówiliśmy na tej halloweenowej.
E, no to zobaczy się podczas już tego.
Tak, no dobra.
No to co jeszcze można dodać właściwie? Że...
Nie, moim zdaniem już nie ma nic do dodawania. Ja po prostu na tym serwerze będę grał bardzo często, jak chcecie mnie zobaczyć.
Właśnie.
Ja mam to nawet na moim profilu napisane.
Dodawajcie sobie go.
I P, a właśnie nie wiem, czy o tym mówiliśmy, że I P do tego będzie w opisie, do tego serwera oczywiście.
No nie.
A jak nie wiecie, jak się dołącza do serwera, to ja już wam pokazuję. Wchodzicie w, komen-, y, w konsolę, wpisujecie connect i I P serwera. O, mam akurat chyba teraz wpisane.
No.
Connect I P i macie, jeśli nie możecie znaleźć, albo po prostu dodajcie do znajomych, no do ulubionych.
A jeżeli chcecie dodać do ulubionych, to możecie sobie wziąć zmień serwer. Ym, I tutaj macie w, w zakładce ulubione dodaj ten serwer albo dodaj serwer i tu wpisujecie I P.
I P, tak, tak.
No to generalnie to by było na tyle.
Tak, chyba już będziemy powoli właśnie kończyć. Yy, jeszcze raz gorąco was zapraszam, żebyście wbijali na ten serwer. Ja gram od niego, y, na nim już chyba z, nie wiem ile, z półtora tygodnia, ale już ja po prostu już czuję, że będę na nim sporo siedział, przez to, przez te właśnie zalety jego. Jakbym miał wymieniać wady, no kurczę, chyba bym nic nie wymienił, bo tak naprawdę...
Zdarzają się nie, nieraz crash, ale to bardzo rzadko, jeżeli admin coś załóżmy wgrywa.
No tak, ale to wiesz co, tak naprawdę jak mi się wydaje, że jak już oni to będą, yy, widzowie jak będą już to oglądać, to że nie będą mieli tych crashy, a dlatego teraz mamy przez ostatni czas crashe, były z dwa crashe, yy, przez to, że serwer zmieniał jakby swoje miejsce.
Tak, tak, tak.
I, yy, i po prostu były tym związane z przeniesieniem serwera. No i dobra, to co?
No.
Chyba będziemy kończyć, bo tu nie ma co tak przeciągać.
Właśnie.
Odcinek miał być treściwy i jest, tak naprawdę powiedzieliśmy wszystkie najważniejsze rzeczy.
Także takim akcentem u mnie drwiną się żegnamy.
A u mnie nie drwiną, tylko zabiciem Heavy'ego.
No, no to trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.
Na razie.
Tutaj jeszcze Frodo na chwilę. Chciałem podziękować i pozdrowić wszystkich użytkowników, którzy dali mi jakikolwiek przedmiot na konkurs, na przyszłe konkursy ogólnie. Jest ich bardzo dużo, jak już widzicie. Bardzo chciałem wam podziękować i moim zdaniem widzowie, którzy to oglądają, również powinni im podziękować, gdyż dzięki właśnie tym osobom na kolejnych konkursach będą dość wysokie nagrody. Tutaj przy każdej osobie macie w nawiasach pokazane, która co dała. Nie będę tutaj pojedynczo wszystkich pozdrawiał, bo po prostu moim zdaniem trochę szkoda czasu, a to nie będzie też jakieś szczególne wyróżnienie dla was. Ale możecie mi wierzyć, że to jest dla mnie naprawdę wielka rzecz. Dziękuję wam właśnie bardzo. Po prostu ułatwiacie mi to, że nie będę musiał ze swojego plecaka tak dużo wydawać na konkursy. I to chyba na tyle. Jeszcze raz was wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie. Na razie.